Mikrofonu. Szymek tutaj skanuje. Zaczekajcie, muszę wziąć, bo to jest druga część tutorialu skanowanie za pomocą Canona MP490. Mam tu taki... A to jest rysunek też. Czym się robi prezentację, mamo? Ja nie palę i jestem zdrowy. Potem ludzie będą mieli w płucach smołę. Dobra, to nie jest w temacie. Mój temat jest zupełnie do czego innego. Rysunki Szymka. Tutaj to jest akurat lipny rysunek. Ten rysunek jest stary, narysowałem go w 2007 roku. To też nie, źle mi wychodziło rysowanie rąk. Sadysta. Wszystko skanowałem, ale trochę źle. Jakościowo jest trochę niezbyt dobrze. Pełno różnych rysunków. Don Juan, Tarzan. Oczywiście ja wtedy je przechowywałem w złym miejscu, dlatego jakościowo są byle jakie. DJ budynkowy. Śmieszne takie rysunki. Prezentacja moich projektów. <laughs> Dziadek do orzechów. Milion orzechów mógłby wygryźć. Kobieta z wałkiem. Karate. Karate. Kiblarz karate. Lipnie trochę rysowałem w tamtym czasie. Najlepsze są rysunki z 2014 i 2015 roku. To jest, to miałem zaktualizować. Nie zaktualizowałem. To jest nowsze, 2014, o wiele ładniejsze. Jak widać, moje zdolności się rozwinęły. Ach, to nie w temacie. Na szczudłach to jest mój projekt. To też mój. To przerabiałem, tak sobie wyszło.
O, tu jest taki fajny rysunek. O, taki sobie. Powtarzają się. Zaczekajcie, muszę wziąć rysunek. Jak zniszczyłem? No już wróciłem, muszę zeskanować. Dobra, daję skanuj. Pokażę wam, jak działa Canon MP480. Tryb zaawansowany, można tutaj takie fajne rysunki skanować. Jak użyłem sterownika skanera, to moi drodzy możecie użyć tak samo sterownik skanera i macie więcej opcji zaawansowanych. Można regulować nasycenie, kontrast i usuwać szumy rysunków i innych obiektów. I zdjęcia też można skanować, różne dokumenty, czasopisma, CV. Ja rysunki skanuję przeważnie. O, tutaj dosyć dobrze wyszło. Ręczne ustawienie, usuwanie, zamazanie. To jest mój fajny rysunek. Zapiszę sobie w folderze go.
2D Graphic Images. Po angielsku napisałem moje rysunki. No. To ja rysowałem. Architektura niemiecka z głowy. Nie jestem pewien, ile plik waży. Aha, zapomniałem tutaj. Jak dam podgląd, to mi zeskanuje ten obraz aktualny. To jest to, co rysowałem. Wchodzisz mi do pokoju. Dobra, już wracam. A tutaj jest opcja taka tonowanie. Nie wiem, o co chodzi z derasteryzacją, bo nigdy nie używałem. No to jest akurat podgląd. Tutaj przyciemnianie. Tu jest jasność i kontrast. Też przydatne to jest. Tu jest taka funkcja. Tu już używałem krzywe, aby rysunek był delikatny. A i gdzieś mi zniknął. A przepraszam, zminimalizowałem się tu. Korekcja zenitu niska. O, to jest też ciekawa funkcja. Dzięki niej mam trochę ciemniejszy rysunek. Dobra, zeskanuję go jeszcze raz.
Fajny jest Canon MP480. Na początku jak go używacie, to najlepiej tryb zaawansowany. Inaczej rysunki wasze będą takie jak moje na początku. Ten jest taki sobie, bo nie używałem trybu zaawansowanego, bo o nim nie wiedziałem. Nie wiedziałem, o co chodzi z funkcją użyj sterownika skanera. To jeden z moich rysunków, też śmieszny. Żona, która wydaje polecenia. Wiersz poleceń. Wydaje mu polecenie przez komputer, on nawet pierdzi. Akurat teraz lepiej rysuję. Okno mi się dialogowe znikło. Trochę mnie denerwuje ta drukarka. Tutaj otwórz okno dialogowe. Tak wygląda po solidnej obróbce teraz. Nie zamazanie nad wadem. I tak wygląda przy użyciu zamazania. Efekt prześwietlenia jest też dość ciekawy. Ładnie teraz to zapisz wybrany obraz. Podpiszę. Aplikację 2D Graphic Image, moje rysunki. Dobra, to byłoby na tyle. To byłoby na tyle. Pokazałem wam, jak działa Canon MP480 scanner. Używajcie zaawansowanych funkcji, bo to ma sens. Lepiej działa.